Zbudowałeś halę, ta hala na siebie zarabia, ale po 3 latach zorientowałeś się, że tej przestrzeni, kurde, jest jednak trochę za mało. Plujesz sobie w brodę i zastanawiasz się, dlaczego nie wziąłeś tego pod uwagę wcześniej. Co zrobić? W tym odcinku odpowiem na to. A teraz cofnijmy się o te 3 lata. Rozbudowa hali magazynowej czy produkcyjnej jest to proces, którego życzę każdemu, kto prowadzi swój biznes i rośnie w ramach tego biznesu. Ale na początku takich inwestycji każdy z inwestorów stoi przed dylematem, czy zbudować większą halę, przykładowo gorzej wykończoną, albo mniejszą halę, która jest osiągalna finansowo, ale niedługo może się okazać za mała. Jest na to rozwiązanie. Możesz zdecydować się na hale modułowe, które w przyszłości możesz rozbudować, ponieważ są tak zaprojektowane, żeby to było proste. Hale stalowe, produkcja, montaż, doradztwo. Ja nazywam się Jakub Kocjan, jestem prezesem i dyrektorem sprzedaży HalMod Group. Bardzo duża część hal produkcyjnych czy przemysłowych oparta jest na tradycyjnej metodzie murowanej. Jednak w momencie, w którym zastanawiamy się nad rozbudowaniem takiej hali, mamy bardzo dużo wyzwań, które przed nami stoją. Teraz opowiem Tobie, jak możesz podejść do zagadnienia rozbudowy hali stalowej w zestawieniu z halą murowaną. Kiedy może być konieczna rozbudowa hali? Oto 5 przykładów. Wasze produkty cieszą się takim powodzeniem, że obecna przestrzeń magazynowa przestaje wystarczać. Konieczność rozbudowania linii produkcyjnej. Firma się rozwija, zatrudniacie więcej pracowników i potrzebujecie więcej miejsca na nowe działy. Wchodzicie w nowe obszary biznesu, co wymaga dodatkowej przestrzeni na nowe maszyny i urządzenia. Zmiany w rynku wymagają elastyczności i szybkiej adaptacji, a co za tym idzie, dodatkowej przestrzeni. To w takim razie, co musimy zrobić w przypadku hali murowanej, jeżeli chodzi o rozbudowę? Rozbudowa hal murowanych to skomplikowany i kosztowny proces. Formalności, pozwolenia, prace rozbiórkowe, prace wykończeniowe, to wszystko sprawia, że ten proces może obrócić się w prawdziwy koszmar. Zmiany projektowe, ingerencja w dotychczasowy kształt budynku mogą powodować zakłócenia w pracy Twojej firmy. Gdy spotykam inwestorów, którzy myślą o rozbudowie hali murowanej, często kończy się to tym, że taką halę sprzedają wraz z działką i szukają nowego miejsca do inwestycji. Jak to może wyglądać w przypadku modułowych hal stalowych? Wybierając modułowe hale stalowe, możesz uniknąć w przyszłości wielu komplikacji, dlatego że konstrukcje są tak zaprojektowane, aby w przyszłości móc je bez większych komplikacji rozbudować. Możecie zwiększyć potencjał produkcyjny waszej działalności, jak i przestrzeń magazynową bez zbędnych komplikacji. Montaż dodatkowych modułów odbywa się bez specjalistycznego sprzętu, polega tylko na zdemontowaniu obłożenia, dołożeniu odpowiednich modułów, ponownym zamontowaniu tego obłożenia oraz nowych elementów i w ten sposób w ciągu tygodnia, dwóch masz większą przestrzeń na swoje potrzeby. Ale zaskoczę Ciebie jeszcze, ponieważ jeżeli masz odpowiedniej wysokości halę, możesz też zwiększyć metraż w pionie poprzez zamontowanie antresoli. Wybór pomiędzy halą stalową modułową a halą tradycyjną zależy od specyfiki Twojego biznesu, Twoich potrzeb oraz tego, Jak do tego chcesz podejść? Hale stalowe, modułowe oferują nieskomplikowany system rozbudowy, który jest przewidziany od samego początku i jest przewidziany dla firm, które dynamicznie się rozwijają. Hale murowane, pomimo skomplikowanego procesu rozbudowy, będą czymś, na co na pewno postawi inwestor stawiający na tradycyjne rozwiązania. Decyzję pozostawiam Tobie, jednak jeżeli chcesz na ten temat porozmawiać, to zapraszam. Z chęcią przedstawię za i przeciw jednego i drugiego rozwiązania w trakcie rozmowy indywidualnej. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o branży budowlanej, jak i o halach modułowych, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyś zasubskrybował ten kanał. Dzięki temu budowanie hal stanie się prostsze.